Czy tego od nas chcecie? Czy tego chcesz od nas, YouTube? Użone są że złońmy, wiosmy, na psów. Kurwa spadłem w górę. O pszty, kurwa, Zanim odbierzesz. Dzwonią, się zwoją, że żebyś wyszedł. <hle> <hle> kurwa, pierogi są, a ziemniaki nie są. Teraz to już w ogóle. Józef <hle> Siostra. Że my mamy, kurwa, remis, to jest zjebany nieporozumienie. <hle> yeah! Kurwa! Armia! O ty, kurwy synu O Dupę górba. jebany, gdzie Pierdol, to czekajcie. Już ile razy. Kurwa, bo ja wiedziałem, że albo normal, albo park. Przepraszam, myśmy inaczej zacząć, z racji tego, że nasze ostatnie dwa filmy na ekipie o. były ograniczone, ograniczony zasięg, bo były jakieś tam kontrowersyjne A. treści, więc... Coś powiedzieć Dzień, do... Dzień dobry, YouTube, co u was słychać? Z tej, stro... z tej strony drużyna WK. Hejka! Dzisiaj będziemy odgadywać część ciała osoby, która nagrywa w internecie filmiki. Okej, okay, to ja też zmienię? Uuu, będzie super zabawa. Dziewczynom naszym się spodoba, będzie familijnie. Bardzo. Hi, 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 no weź przestań. Zaczynajmy. Hi, hi. Szukajcie w chuje, ale słabo ci idzie w tym odcinku, więc... A tobie zba... rewelacyjnie, mamy po punktów. Trzeci raz byłem najbliżej, panowie. <laughs> Podziałem krótki. No tak. Chuj, że on co tak, co Czy ten program... W którym występuje ten. Co hamuje jest... śmiech, kurwa. Czy ten... on jest programem rozrywkowym? No? Te Sąpkowa. pytania. To... Mogłoby do... No ja wiem, ale wiesz. Ale wiesz. Kurwa, no, no w telewizji ale mógł to mógł co być. może no. robić? No. No, ale nie, się... kurwa, no problem. Siedzi, Siedzi w... na korytarzu. A no w ja sensie to ku... pytanie to na chuję, kurwa, nas no, zadaje. No chyba chce się czegoś dowiedzieć. No to... no jest dusza. w telewizji, bo. Ty, ty kurwa z uniwersum kurwa nie jest. Kurja się to da Na chuj kurwa Dobra, pa, patrz teraz, chu, Ty Owsa nie ma pojęcia! prostu Patrz teraz, patrz pisze, teraz, czy chuj. jestem Agrawką z Warna? Nie chuja! Nie te ujęcia. Nie jestem. Wersum. Spadamy, nie spadamy, nie spadamy. Oprz, z kurwa spadłem Oprz z kur... Oprz nie umiem sobie wyobrazić <śmienic> I te brwi Z Zatrzymaj chwilę o o Patrz, jak on Mówi literę T już, oprócz ty, To w tym momencie Górne krawędzie brwi dał mu do góry Zwróćcie na to uwagę Bo wie, bo wie że patrz. mówi coś innego co chciał Brwi, patrz o bo, bo się już Znapiął, <śmienic> wiesz jak się spiął i, I chciał się poprawiać na spinie Nie? Miejsce piąte, sweter Dobra. Miejsce trzecie. Stanik. Kurwa, był stanik, ja mówił. Nie. No i miejsce też. pierwsze. Szmata. Nie <grym> jesteś na lada. prowadzeniu. Zerotę, ja ty i robię. Ale jaki miałeś typ tutaj? Bo nie pamiętam. Ja powiedziałem chciałbym zero punktów, a wy się ryba i mamy wszyscy. Zero punktów, Co on powiedział? Powiesz mi bardziej. Paluszki z, z Lajkonik. Z takim pewnością... To w ogóle minusowy punkt. No, serio. Mhm. Że tak... Bo to jest kłam Kłamie. No, jakby... No, jakby... Kłamie, no, że wie. No. No, bo... Jak to zaufać takiemu typowi, co? Dobra, no trudno. Ale widzisz tu rybę mamy, a saker mówi paluszki. Kurwa. Cynopa. Dobra, dobra. Cupnijmy się do... Okej. Okay. Idę, Robert, jeśli... Powiesz mi co powiedziałeś w pierwszej rundzie Powiedz tylko to, zanim odbierzesz Dzwonią, dzwonią żebyś w pierwszej rundzie, Dzwonią żebyś opuścił Proszek do prania? Pytanie luźne, czy nie masz coś takiego w głowie że 170 teraz jeszcze jak jestem świeży a fajnie było spróbować, a tak Sprawdźmy się nie, nie dowiemy czy Możesz to... spróbować Ale nie, to jest tylko taka wiesz czy nie miałeś coś takiego Miałem, mam miała. czas, zobaczymy jak pójdzie to nie, 165 Może to jest... po tu już jest dużo, tu każdy kilogram Jak trafię, 60, 65, 70, kurwa wiesz, obuporuję siłę I Tym bardziej, że na przykład wyśmiałem to twoje 170, nie? Jak jeszcze ja. byłem, jeszcze byłem potężny no. Byś 150 Ej, dajcie tak, tak, mi Taki był uśmiech sydercy, Tak? 150 to można 150? Wygląda, że mur byś wyjebał że 150? <śmiech> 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 No to, ale to jak ja że 170 to w ogóle tak go zlekceważyłem, wiesz, że jeszcze dwa razy bardziej niż 150, rozumiesz, więc jak wyjebie to 100, 170... Podchodzisz owca, je, jebać, kurwa, twoje prognozy. A ja mówię, jebać je. jebać je! Jebać je, jebać moje prognozy. Serio, bo kurwa, dla mnie to jest danie. Dla mnie to jest potrawa danie Dobrze, dla Ciebie może no, być. No, ja przecież Sam nawet też ma napisane, co on przeczytał. To nie ma znaczenia. No, że z ziemniaków tworzy się potrawy. Mhm. No, ja sobie tworzę z ziemniaków. No to nie potrawa, rozumiesz? Ale stworzysz. Zimny. Możesz ze wszystkiego stworzyć potrawę. To znaczy, że z nich wszystko jest potrawie. Ziemniaczki pieczone. Ale nie to to powiedziałeś... raczki pieczone. Jakiej, pieczone. To jest to ziemniaki. Jest. Kurwa, pierogi są, a ziemniaki nie są. Ale pierogi to nie jest kurwa. Dobra, to dorzucę ser, kawałek sera taki tak. mały. I to, I to, to są już jest... Jakiś ser. To już jest tak. Jedziemy, panowie. Na 3-4, 3-4. No. Bób. Nie wiedziałem, że to już. Ja stawiam, że to jest taki serek z tą skórką pleśniową. Dzik Energy Tropic. Nie no, jak Saker nie. tak strzela, to wypierdalasz stąd. Jak to jest naprawdę... Nie brachę, twój no strzela. nie no gdzie? Dzikie energy tropic. <noise> <noise> Kurwa. Ale ja mówiąc ziemniaki, no mówię o ziemniaki. Ogólnie pszenica, nie są. Pszenica surowe. i ziemniak. To jest ten surowe. sam poziom, rozumiesz? Czekaj, a jak spadnie taka drobinka soli na ziemniak, to już nie jest sam ziemniak. Słyszysz? To jest ziemniak plus sól, czyli jest to... Potrawa. Potrawa. Słuchajcie tego, jest sobota, wracamy do hotelu. Kaja już nam całej ekipie zamówiła burgery, nie? I teraz tak. Yy, dzwo Dzwoni już, że yy, w ogóle widz niec... po... północ. Pozdra, północ. To dodać. Jest północ w hotelu. Pierwsza dwadzieścia. A nie, to była pierwsza no, dwadzieścia. 20. Ty to no tak. Teraz to już w ogóle kurwa. Strzał obowiązkowy. I pierwsza 20 dobra. E, właśnie dzwoni Wic z burgerami. Pozdraw, pozdrawiamy. Bardzo zajebiste były te burgery. No i z sakerem, w ogóle saker w skarpetkach. No ja idę z sakerem, bo powiedział chłopak, że, żeby zeszły dwie osoby. Schodzimy, bierzemy te torby, wchodzimy na górę, wchodzimy do windy. Otwiera się winda A co ku moim oczom się, się ukazuje? Przed windą, kable, dwa krzesła, Artur Szpilka, Mateusz Kaniowski i prowadzą wywiad. I dzisiaj to przeanalizowaliśmy. Ja, jak, jakim spojrzeniem e, po tak prostu na nas rzucił wtedy Mateusz Kaniowski, jak my z tymi burgerami szliśmy? To było personalne, I poczekaj, bo to, i musieliśmy no, wejść jemu w kadr, tak. przerwać jego ciężką pracę o pierwszej w nocy, żebyśmy my weszli sobie zjeść burgerki w naszym pokoiku cieplu. To było czuć takie dygawki. Zapraszamy, przejdźcie. WK, Dzik, przejdźcie, wszyscy, bo tutaj jesteśmy w hotelu, więc to nie są warunki takie, jakbyśmy chcieli, ale nagrywamy. Taki mały... Tak, i y, jaki był statement jego wyrazu twarzy? On mówi coś tam, no Dziki, Dziki, idźcie. I ja to sobie przeanalizowałem. Screena tu damy tego momentu. Tak, i to jest tak, jakby nam powiedział, o kurwa, ale macie chujową etykę pracy. Dawajcie, <laughs> śmiało wypierdalajcie do pokoju i jedźcie burgerki, a ja, a ja, a ja was zjem swoją etyką pracy. Nawet nie zatrzymał filmu. Specjalnie nas puścił, jak tam przechodzimy, żeby było widać, że jesteśmy słabsi. Zapraszamy, przejdźcie, WKDZIK, przejdźcie. Przejdźcie wszyscy, bo tutaj... Jesteśmy w hotelu, więc to nie są warunki takie, jakbyśmy chcieli. No, no. tak, ale on jeszcze tak zachęcił nas, że dawajcie dziki, dziki, wracajcie a, do pokoju, w burgery, a jeś. ja was przegonię za trzy lata. Nie, nie, kurwa, Mateusz. O. Ja nie byłem chyba... Ale... ale jak się zgłaszasz, to od razu mówisz. To więc. jest influencer. Czyli co, ja mam zrobić? Ja? 100%. Dobra, tak Józef Bratan. Odejmij mu serce. Nie, to ja to tak Ale ja się umiem. zgłosiłem, poczekaj, ja muszę. Jest to jest to nie Józef Bratan, tylko brat Józefa Bratana. <grym> <grym> Albo nie, żartowałem. Józef siostra, nie. czosnek w proszku, cebula w proszku. O kurwa, chyba robur się będzie kłócił, o pół... Nie no, zabawa, nie, ja nie A, mogę mieć, na... bo no nie, w ogóle cebulasza to, to, to dwie inne rzeczy. Dobra Robur, musimy ale... się chyba pogodzić. Ale chciałem zobaczyć, że jest w składzie. Robur, chyba musimy pozostać na tym, że jesteśmy równie świetni, ty i ja. Michał trochę słabszy. Jestem regularniejszy, ale słabszy. Że, że my mamy, kurwa, remis zjebany, nie porozumieją. <laughs> Wiesz <co? O>. kurwa. <laughs> Nie przyznajesz mi te, te, tego zwycięstwa? A czy wolę nie... ci czy... oddać to zwycięstwo niż mieć je z tobą? Tak? <śmieniczy> Teraz ten. na narada. Pięć sekund. Dobra. Nie musimy się o niemi Jeżeli odpowiecie ja poprawnie, wygrywacie. Jeżeli, Jeżeli nie odpowiecie poprawnie, przegrywacie. Jeszcze pięć sekund. Cztery, trzy, dwa, jeden i zostajecie pokonani po raz pierwszy u siebie. No telefonie... Proszę o odpowiedź. Wasza odpowiedź to? 5 sekund. Brawo. Ja yeah! Kurwa! Armia! Ja! Więc zapytam czy występuje aktualnie, w sensie w dzisiejszych czasach w tym tvn -ie? Możliwe, że tak. Możliwe, że tak. Robert? Masz lepszą odpowiedź niż możliwe, że tak, kurwa? Czy jestem? Nie ma. Powiesz mi, czy występuje aktualnie. W ży... Czy poczekaj. jestem w ży... Co? Ja? Występuje ja postać, którą mi dałeś w TVN-ie aktualnie. Mhm. I Do, co? No, tak. I za? Ale nie wiem, czy bierzesz. Nie biegać. Ale nie poczekaj, trafi, ale, nie trafi, poczekaj nie. ale Doda Queen. Uf. E, ona, ona biegała kiedyś. Ona z tego nie co. Nie nie chodziło. Nie, z tego. Ojciec z kulturystą. Tam. Tak. Owca nie zna historii. Tak, kurwa. O ty, kurwy synu pierdolonych. O, dupę kurwa. jebany wziąć. Zjadł, zjadł mnie przeglądając. Doda. O 11 nie. mało, pierwszy link. 11 mało znanych faktów i ciekawostek z życia artystki. Biegała też na dystansach 60, 600 wieku? oraz 1000 pierdolonych metrów. W jakim kurwa! 10 lat? Chuj mnie to obchodzi! A mnie bardzo, bo Epic ja też nie biegałem. Epigenetyka! Powiesz, enetyka, powiesz kurwa. Komuś, że ja biegam, kurwa? Jak w podstawówce biegam? Ale po, poczekaj, no to no. zobaczymy wiek! Kurwa, no pokaż bo co... wiek! No pokaż wiek, bo ja powiem, że ty biegasz. Ale ty nie powiesz, że ja biegam. No nie? Jeżeli biegała na zawodach takie dystanse, Szkolny. niezależnie czy miała 12 czy 15 lat, to można uznać, że ma predyspozycję i Czyli może ja mieć też biegać. Uważasz, że ja mam Tak. Możesz biega. mieć, możesz Bo ja biegałem więcej dystansów nawet. Sakę biegał, potwierdzam. Nie wiem, nie będę teraz tego szukał. Na pewno fajnie Doro, doroty. ty e, e, by brak argumentów! Nie, dobra, lecimy z odcinka. No nie dalej. no, chcesz poszukać, to masz. Nie, ja nie chcę, to ty chcesz. No to kurwa, no to szukam, ja pierdolę, to czekajcie. <laughs> Już ile razy powiedziała. mi, zanim zadam kolejne pytanie, odpowiecie mi, czemu nie wiecie, czy ja kurwa jestem transmitowany ciągle. W telewizji? No mogę sprawdzić dokładnie. No ale on się pyta czemu? Ja serio nie oglądam no. telewizji i nie a, wiem. Ale on się pyta czemu? Nie wiemy. Bo to jest nieistotny ja program, a ja nie z... jestem nawet kurwa główną postacią w nim. Wy nawet nie wiecie czy to leci w telewizji kurwa? Słuchajcie, chyba leci tylko nie, jakbyś nieaktualnie. Jakby <noise> powtórzyć. Ja pierdolę. To ja wiem, mogę wygram, powiedzieć? Wygram, wygram, Damian Janikowski. Kurwa, a chciałem powiedzieć, Damian Janikowski też. To byś przegrał. Robur ostatni: albo wygrasz, albo przegrasz. Albo rezygnujesz ze mną, albo przegrasz. Eee, o Muszę Norman Park, chciałem powiedzieć, chciałem powiedzieć ale ja powiedzieliście, ten że, ten nie że nie jest zagranicy. Z kurwa, bo ja wiedziałem, że albo Norman, albo Park. I dałem e, albo Kurwady, do... albo ten, no. albo Mańkowski, albo Parkę. Chciałem albo powiedzieć... brat, albo Pit. Nic kurwa innego. Nie kurwa powiedziałem. Albo, bra... albo bratan. Ja w ogóle po no głowy. Bratan Pit powiedział, w pierwszym momencie <grym> normal. A ja powiem tak, trening siłowy był ważniejszy niż Matura, ale powiem tak, nawet jak jest jakieś zagrożenie i myślisz, że nie ma wyjścia z tej sytuacji, dochodź do końca. Nie wychodź, po prostu ja dojdź do końca. Kolejna pała, chuj w to, Wy wystawiła ci kolejną kolejną. Przyjdź kolejny raz, to jest najlepsza rada, którą dostałem od rodziców. Kolejna pała, chuj w to, pójdź do niej. No, ale to nie ma sensu, ja już wtedy mądrzejszy byłem, myślałem, że to już koniec świata, nie? że mnie nie przypuści. Nie pierdolić i do końca, kurwa, katuj. A pani też ma, też ma sumienie przypuścić. A jeszcze później na trójkę się okaże, że podciąga. Tak. No chyba, że naprawdę już taka kurwa się trafi, ale to, to, to już na to nie mamy wpływu. Czy tego od nas chcecie? Czy tego chcesz od nas, YouTube? Ogólnie zmienił się ktoś tam. Weszła p... na bank, która nie ogląda YouTube'a, a mówi wszystkim jak ma YouTube wyglądać. Dlatego jesteśmy u tego Bełara. Ale Pani. A jak To po filmie, to weź cenzurę. cenzurę. kao od YouTube-a. <laughs> okay. za p***e, za p***e, do doviženja, sager, zaraz. <laughs>